Pomimo upływu lat i zachodzących wokół nas zmian, tradycja błogosławieństwa zwierząt w Mikstacie wciąż pozostaje żywa, przyciągając do tamtejszego sanktuarium tłumy ludzi wierzących w niezwykłą moc Świętego Rocha. W tym roku obrzęd będący kulminacyjnym momentem uroczystości odpustowych przeprowadził po raz pierwszy ksiądz biskup senior Antoni Długosz. Już na kilkadziesiąt minut przed rozpoczęciem tej niezwykłej procesji u stóp sanktuarium gromadzili się właściciele psów, kotów, koni, bydła, ptactwa i przedstawicieli innych gatunków, chcący prosić patrona Mikstatu o zdrowie i pomyślność dla swoich stad oraz domowych pupili.
Przyjechaliśmy z naszymi zwierzątkami, nie?
Mhm.
Powiedz, Małgosiu, co przywieźliśmy?
Tak, właśnie przedstaw.
Dwie papuszki, które mają na imię Maja i Gucio i jedne, jednego królika, który ma na imię Stefan i jeszcze psa, który ma na imię Puszek.
Gościmy co roku. No ja tu jestem urodzony, także jestem co roku na tym odpuście. Córka też od samego początku, już jak była mała, jeszcze we wózku przyjeżdżała z pieskiem. No i synek też jest już teraz z nami tutaj, przyjeżdża ze zwierzątkami.
Mhm. A dlaczego warto tutaj być? Warto się pojawić ze zwierzętami?
No żeby zwierzątka były zdrowe cały rok, nie?
Mhm.
Żeby nie chorowały poza tym.
Tak jest.
I co? I to się sprawdza, tak?
Sprawdza się, sprawdza się, dotrzymujemy tej tradycji, także co roku tutaj jesteśmy z nimi.
Królik to jest Zosia, a, a, to, a to pies Tosia.
Ogółem dwadzieścia lat tu chodzimy.
Mhm.
No.
Właśnie, a dlaczego państwo przyjeżdżają tutaj co roku?
No bo my z Mikstatu.
Mhm.
No.
Czyli co, jak ktoś jest z Mikstatu, to jest normalne, że się tu przyjeżdża, tak?
No. I jeszcze ma syna, no to musi być.
Mhm. Mhm.
No.
Czyli co, trzeba poświęcić, żeby były zdrowe, żeby się wszystko wiodło.
Tak, tak. I się chowało.
Dzisiaj mamy kury nioski, mamy koguty ozdobne, gołębie, króliczki.
Mhm. No i rozumiem, że to są przedstawiciele większego stada, które gdzieś tam w domu jest hodowane, tak?
Tak, zarówno u mnie w domu, jak i u sąsiadów. Wspólnie razem przyjechaliśmy, wspólnie razem tą tradycję chcemy tutaj podtrzymywać, która trwa już, można powiedzieć, ponad trzysta lat, tak?
Mhm.
No i tak jak widać nie upada, a więc wręcz przeciwnie. E, mamy te zwierzęta domowe, ale coraz też więcej zwierząt mamy egzotycznych.
Jest to matka z córką, y, oźrebiła się w tym roku, ma, ma już pięć miesięcy.
Aha.
No i przyjechaliśmy do Rocha się pomodlić o pomyślność. Święty Roch to jest patron y, rolników, hodowców, tak? Y, No był on opiekunem wszystkich zwierząt. No był tak samo, jest opiekunem y, lekarzy weterynarii, a żona jest lekarzem, także mamy co świętować dzisiaj.
Piesek pięknie przystrojony z tej okazji. No dzisiaj święto, prawda?
Tak, tak, oczywiście, jak co roku.
Mhm.
<laughs> Zawsze jesteśmy co roku.
A dlaczego, proszę powiedzieć, dlaczego warto tutaj przyjeżdżać?
Fajna atmosfera, dużo zwierzaków, można pooglądać, także bardzo fajnie. Tak, młody piesek, ma cztery miesiące, labradorek czarny.
Mhm.
<laughs> Mieliśmy od niedawna go, także No, pierwszy raz jest tutaj.
No właśnie, a wcześniej Państwo przyjeżdżali z innymi zwierzętami?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Przyjeżdżaliśmy, dzieci przyjeżdżały, córka z psem, z kotami, nawet z rybką.
Mhm. Mhm.
Także co roku jesteśmy.
Alpaki w Polsce są już od około ponad dwudziestu lat. Pierwsze alpaki zostały sprowadzone. No przede wszystkim są hodowane na taką alpakorekreację, spacery z alpakami, wizyty w zagrodzie, alpakoterapię, ponieważ alpaki mają bardzo delikatne włókno, ich runo jest bardzo delikatne. Przez kontakt właśnie osoby, osób z niepełnosprawnością alpaki są bardzo, bardzo dobre w, po prostu w pomaganiu, bo al-, dzieci po prostu dotykają alpaki, no i się czują swobodnie przy nich i, i, i odprężające są bardzo alpaki. No ale też przede wszystkim ich wełna jest antyalergiczna, nie uczula.
Biskupa seniora Antoniego Długosza wielu z nas może kojarzyć z bardzo popularnego swego czasu programu telewizyjnego.
Równo dziesięć lat temu tutaj w naszym diecezjalnym sanktuarium było nagrywany program Ziarno. W tym czasie, w tym programie bardzo mocno był zaangażowany ksiądz biskup Antoni Długosz, którego bardzo serdecznie witamy. I po dziesięciu latach przyjechał do Mikstatu, więc tym bardziej się bardzo cieszymy.
Roch uważany jest także za opiekuna zwierząt gospodarskich i to absolutnie wszystkich, od mieszkańców obór i stajni, po podwórkowego burka i etatowego mruczka, który jest pogromcą gryzoni ze spichlerza. Szczególnie podniośle odnosi się, obchodzi się ten Dzień Świętego Rocha tutaj, w Mikstacie, gdzie w jednej procesji kroczą ze swoimi właścicielami psy, koty, krowy, kozy, konie, a nawet gołębie, chomiki i węże. Kochający opiekunowie zwracają się i przychodzą z całej Polski, by zapewnić y, zdrowie tym zwierzętom i bliskie wstawiennictwo. Y, odbywa się to tu, także dzisiaj tutaj, w naszym y, kościele, gdzie nasze, wędrują także lekarze weterynarii. Dlatego dzisiaj, w Dzień Świętego Rocha, będziemy y, prosić wstawiennictwo w mszy świętej odpustowej o pomyślność tutejszej parafii pod wezwaniem Trójcy Świętej.
Ksiądz biskup nie tylko wypełnił swoje duszpasterskie obowiązki, ale też wykazał się zdolnościami wokalnymi.
Marzenia się spełniają, gdy ludzie się kochają, kochają. Kochajmy się, szanujmy i kochać się nie bójmy.
Tuż po zakończeniu obrzędu szacowny gość udał się na scenę, by wystąpić na niej wspólnie z zespołem Góralska Chora, a następnie wrócił do sanktuarium, gdzie przewodniczył sumie odpustowej.
Na Dalekim Wschodzie, na, w Afryce, w Ameryce Południowej, wszędzie niech ludzie się kochają.